Witajcie kochani, tak jak obiecaliśmy w poprzednim filmie, dziś zabieramy Was na spokojny, relaksujący rejs po przepięknym Jeziorze Ochrydzkim. Będą cudowne widoki na majestatyczne pasmo Galiczica, szum wody, trochę kołysania i mnóstwo dobrej energii. Naszym celem będą magiczne źródła rzeki Drim oraz klimatyczna świątynia Świętego Nauma. Zapraszamy serdecznie na wspólną filmową podróż. Będzie pięknie, będzie chwilowo i kto wie, może trochę wesoło. Na koniec zapraszamy na retro bonus.
Słuchawki na jednym uchu.
W oczekiwaniu na statek.
Co to będzie? Co to będzie?
W oczekiwaniu na statek, no właśnie.
Kako vrati tamo? To je ona.
Da.
A?
Pa to go гледам сад качи.
Не, дали е на крајот?
Dobra, ten.
No nie wiem, wszyscy idą na górę, mnie też idą na górę.
Zaraz ruszamy. Co ty tam masz dobrego? Napój jakiś. Płyniemy w pierwszym rzędzie. Jezioro Ochrydzkie ma około od 2 do 3 milionów lat. To czyni je jednym z najstarszych jezior na naszej planecie. Jest starsze od wielu gór i rzek, które dziś znamy. W jego wodach żyje ponad 200 endemicznych gatunków roślin i zwierząt, czyli takich, które nie występują nigdzie indziej na świecie. Jezioro leży na granicy Macedonii Północnej i Albanii. My zabieramy tylko te dwie osoby. Skoczą sobie tutaj przodem. Dobry skok i już jest na pokładzie. Ale poszedł. No tak trochę tak dziwnie pływają, znaczy lecą.
Nisko tak, nie?
No. Żiveli.
Zatoka Kości nad Jeziorem Ochrydzkim to miejsce, gdzie odtworzono pradawną osadę na wodzie sprzed 3000 lat. Domy na palach, narzędzia z epoki brązu i piękne widoki tworzą niesamowity klimat dawnych czasów. Byliśmy tu już w 2017 roku i uznaliśmy, że zdecydowanie zabraknie nam czasu, by spokojnie zwiedzić skansen tego dnia.
Jaka woda przejrzysta.
Czyściutka, no i rybki jakie tutaj. Rybki, ale też rośliny jakie tu są.
Ojej, no właśnie. No.
Sprawdzasz wodę?
Sprawdzam. Sprawdzamy wodę. O, jaka ciepła. O, żeż. Ona jest cieplejsza niż jak mieliśmy wodę w Albanii i gdziekolwiek.
Co ty?
Naprawdę, ta woda.
Bo tu jest taka zatoka. Dlatego chyba. Ale tam teraz pięknie te góry wyglądają. Z tym niebem niebieskim.
No to ruszamy zaraz.
Komu w drogę, temu czas.
Komu w drogę, temu czas. Teraz to już na Nauma.
I w porządku, proszę Państwa, opuszczamy Zatokę Kości oraz Muzeum na Wodzie. Teraz przed nami około kolejne 30 minut rejsu do naszej docelowej destynacji, czyli monastyru Świętego Nauma. Tak więc rozkoszujcie się jeszcze póki co rejsem.
Mhm.
Odezwiemy się do Państwa, kiedy będziemy już docierali do celu.
Będziemy się rozkoszować. Teraz jest jakby cieplej tutaj, nie?
Tak, jakby cieplejszy wiatr i jeszcze słoneczko wyszło.
No. Bo słoneczko. Tak to były chmury.
Према Sveti Neum.
Nie, to kormorany, kormorany.
Имате поглед на обалу, видите лепи одморалишта, а ово село.
Góry Galiczica to przepiękne pasmo w Macedonii Północnej, które rozciąga się między Jeziorem Ochrydzkim a Jeziorem Prespa. To także park narodowy, chroniący wiele unikalnych gatunków roślin i zwierząt. Co ciekawe, choć góry nie są bardzo wysokie, najwyższy szczyt Magaro ma 2255 metrów nad poziomem morza. Potrafią być zaskakująco dzikie i spokojne, idealne na wyciszające wędrówki z dala od tłumów.
Ho, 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 ho! Dacie radę! Dacie radę! Dacie radę dopłynąć! Przodem, no. Masz najlepszą pozycję startową. I wylądowali.
Teraz pod figurkę.
Pod figurę Nauma Świętego.
Dlaczego? Bo to jest święty Naum.
Ho, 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 ho!
<laughs> Damy radę.
Damy radę.
A gdzie są pawie?
O, źródełko jest tu.
A pawie widziałaś?
Nie.
Będą w środku.
Klasztor Świętego Nauma to jedno z najbardziej magicznych miejsc nad Jeziorem Ochrydzkim. Został założony w XIX wieku przez świętego Nauma, który był uczniem świętego Cyryla i Metodego. Miejsce zachwyca nie tylko piękną cerkwią z kolorowymi freskami, ale też niesamowitym położeniem nad samymi źródłami rzeki Drim. Legenda głosi, że jeśli przyłożycie ucho do grobowca świętego Nauma, usłyszycie bicie jego serca. Całość otacza spokojna natura, pawie przechadzające się po dziedzińcu i bajkowe widoki na jezioro.
Od razu kelner nas wita, tylko że sztuczny. <laughs> Jakiś, a chyba że dobrze udaje.
Czekamy na obiadek.
A gdzie jesteśmy w ogóle?
Miałam ochotę na tego pstrąga, ale podobno strasznie drogi.
No 200 zł za pstrąga. Trochę drogo. Pan musi zaiwaniać. Wyglądają identycznie. Pewnie w smaku są inne.
Do widzenia, do widzenia.
Czekaj, założę okulary. No, już zbieramy się do odjazdu.
Zbieramy się do odjazdu.
Autobus przygotowany.
Drogę powrotną do domu.
Smutno nam. Przecież za mieszkankiem się tęskni.
Tak, czas już wrócić.
Za kwiatuszkami. Ale czas wrócić. Ileż można.
I tak właśnie zakończyliśmy naszą fantastyczną objazdówkę. Serdecznie dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy Was na kolejne filmowe podróże. Przed nami jeszcze wiele niezwykłych miejsc do odkrycia. Za łapki i komentarze serdecznie dziękujemy.